Live'y. Możecie mi się kiedyś spytać, Adaś, czemu tak rzadko widzimy twoje live'y? Czemu streamujesz tak rzadko? Czemu tak niechętnie? Czemu tak, no, niewiele? A, no bo wiecie, mam taki jeden kłopot. Się kur... boję. To jest na żywo. Cokolwiek się stanie, zostaje. Tak trudno wymazać potem szoty z internetu. Tak trudno wymazać wspomnienia ludziom z głowy. Jak robisz film, to masz pełną na nim kontrolę. Możesz robić wszystko. Mogę w tym momencie wstać i zrobić jakąś obrzydliwą rzecz. Najgorszą. Fuj. A na live'ie jest, o Boże, taki przypał. Dzisiaj będziemy oglądać szoty z polskich live'ów i tych za granicą, sobie porównamy. Kto ma gorzej, kto ma źle. No i jeżeli ten odcinek się wam spodoba i chcecie zobaczyć taki kolejny, to dajcie mi znać, to da się zrobić. Chyba gorzej na polskim YouTubie nikt nie zrobił. To jest naprawdę w sensie niepopularne. W sensie mało kto o tym mówił. Może dlatego, że to był albo jest początkujący streamer, ale <laughs> biedny miał najgorzej. Netrodal pokazuje bydloka na streamie. I zanim się mnie spytacie, Adam naprawdę... Tak. Jest sobie live, spoko, czekanko. I nie wiem, co tam zaszło, w sensie, dlaczego?
Ja pierdzielę.
Czemu? Wyszedłeś z kibla i co, zapomniałeś? <laughs> Zapomniałeś ubrać spodni? Ja naprawdę chciałbym wiedzieć, co tam się wydarzyło w tej głowie. I w ogóle odruch węża. Jakie to jest instant takie... Ziup! O! Od razu, nie?
Ja pierdzielę.
To jest refleks lepszy niż u tenisisty, kurczę. Roger Federer powinien zazdrościć. Tam jest, słuchajcie, też szybka akcja. To jest pięć sekund, jak ten człowiek ubrał spodnie, wychodzi i mówi, o, oj,
Ja pier...
Tego nie było widać.
sorki.
<laughs>
Nie, nie było, nic nie było widać.
Ej, tego nie było widać, nie? O ja pierdolę, <laughs> zapomniałem.
O, no. Nie, nic się nie stało. Nie ma co się niepokoić. Każdemu streamerowi na pewno kiedyś się zdarzyło pokazać, pokazać pindolka. Kolejny to jest Lule atakuje ćma. To zobaczmy, jak atakuje Lule. Jezu, jaki jest wielki ten fotel. Czemu to jest największy fotel na świecie? Co jest? Tam mogły trzy Lule siedzieć na tym.
Patrzcie, pokażę wam. O! O! Kurwa! O, o panie!
Kurczę, szkoda, że znam kontekst tego. Gdybym nie wiedział, że tam jest ćma, to tam można podłożyć wszystko, nie? W sensie, to jest idealny materiał na mema. Tam można podłożyć, że się przestraszyła najgłupszych rzeczy. Znaczy, domyślam się, że argument to tylko ćma, tutaj nie zadziała raczej. Co? Dlaczego płaczę? To, to jest pa... Oj! Oj! O Jezu, okej, um, no dobra, okej, w porządku. No ty w Australii to nie pomieszkasz raczej. Na wakacje tam raczej nie jedź.
Słyszałem, że Alien znowu wrócił. O, jest.
Ale rzeczywiście całkiem spora. Że to na live widać, to musiała tro trochę latać.
Hmm.
Chodź ty robaczku, ty. Chodź ty.
Ale to wypuść.
Zabiłeś ją?
Dlaczego zabić od razu? Co nam ćma zrobiła? Zrobiła... Pojawiła się tam niechcący, w złym momencie, w złym czasie. Akurat na, na live'ie Lule. Biedna ćma. Patrka, Czux odpalił live zamiast nagrywania. Ale jaja, masakra. Swoją drogą, tak zupełnie szczerze, jak ja nagrywam na przykład w tym momencie na Xplicie, nie? To zaraz obok record mam broadcast. To znaczy, że, że, że mogę streamować, nie? Jak kliknę guzik. I mam wielki strach przed tym, żeby tego nie kliknąć niechcący. Co prawda nie nagrywam jego mikrofonu, a, a, a sam obraz. Ale w dalszym ciągu to byłoby troszeczkę niepokojące, gdyby nagle na kanał <laughs> wlatuje live tego ekranu, co tutaj się dzieje. Więc zawsze mam taką checklistę, żeby sprawdzić, czy na pewno nic tam mi nie nagrywa niechcący. Tak na żywo, tak.
Siemam wszystkim, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku z Fortnite'a. Słuchajcie, jeszcze w tą grę za bardzo nie jestem dobry, gram w nią, nie wiem, z dwa tygodnie, teraz miałem tydzień przerwy.
O, patrz, jakie ładne flow.
Level mam dziewiętnasty.
O, tutaj. Okej.
Ale z racji tego, że gierka mi się naprawdę bardzo podoba, a słyszałem... Ale z racji tego, że gierka mi się naprawdę bardzo mocno podoba, a dużo osób ją też teraz nagrywa, to stwierdziłem,
No patrz, no profesjonalny youtuber, to od razu się poprawia, nie ma żadnych tutaj przecinek, no tak się nagrywa, no sprawnie, szybciutko, bardzo ładny. Pijany machonek pluje flegmą. <laughs> Okej.
No i właśnie co jest wszystkim najgorsze, że ja nie wiem, co mi dolega.
No.
Bo ja cały czas harkam. Biorę kurwa śmietnik pierdolony.
Ojeju, biedny. O, okej, super.
O ja.
<laughs> Okej, no to zrobił to.
Fu. Przepraszam za ten incydent.
Nacharkał. No spoko, nie? <laughs> Zrobiłeś i poszło, nie? Ale przeprosił, to, to bardzo miłe. To jest bardzo kulturalny człowiek. Może i nacharkał, ale po pierwsze nie na kogoś, a po drugie przeprosił. Ale dzisiaj mamy family friendly odcinek. Nikogo nie wyzywam, super jest, nie? Miłość. Krzesło fail iks de. No to to będzie najzabawniejsze. Jak ktoś się wywraca i się dzieje mu krzywda, to jest najlepiej. Boże Chryste, czterdzieści dwie minuty gry i siedemdziesiąt dziewięć, co tu się wydarzyło? Czemu ma tego siedemdziesiąt dziewięć farmy? To jest support, tak? Nie. Dżungler! Co jest? W dwa tysiące piętnastym może wtedy inaczej się farmy robiło. W sumie chyba nie było żaby, nie? Okej, okej, to się nazywa tak zwana karma za śpiewanie kurde takich piosenek. Oczy, znaczy, oczywiście bardzo mi przykro, że się tak stało.
Ała! Ała!
Co to się wydarzyło? W sensie cały się potem rozwalił pewnie, tak? Okej, tam się śmierć wydarzyła. Arkwell, Krzysztof Gierczak, Odszot Polska. Odszot Polska. Ktoś robi kanały Odszota, no tak. Ktoś wysłał mu filmik, tak? Bo to jest prywatne.
Ja pierdolę, kurwa!
A, ojeju!
Kredzio, jesteś popierdolony!
Ojoj!
Nie, jesteś pojebany, Kredzio.
Ojoj! Oj, tak się nie robi, koledze!
Ja jebie, kurwa!
No nie możesz mi takich rzeczy wysyłać, chory pojebie!
Ała! Ała! Jeszcze Twitch jest strasznie restrykcyjny na to. <laughs> O, community, nie? Tu naprawdę wychodzą takie największe, największe schizy streamerów, youtuberów, w sensie to są takie faile, o których śnisz i których nie chciałbyś nigdy, wiesz, być świadkiem i żeby ci się zrobiło kuku. Najgorzej na świecie. Strasznie mi jest przykro, panie Ark Q L. Radowity shot, dziecko pokazuje, o nie. Takich się tytułów nie robi, po prostu się takich tytułów nie robić, Chryste panie.
Jak tam życie?
Chuj.
Eee, co ty przeklinasz?
Czemu masz kiepskie życie, biedne dziecko?
Co?
Mogę.
Ile masz lat?
Czemu, czemu go teraz...
Dziewięć.
Co? I przeklinasz?
No może sobie przeklinać się, za, za,
No.
Dlaczego?
za, tutaj zainteresuj, czemu jest mu źle w życiu.
Bo mogę.
Mordo.
No.
Nie przeklinaj, masz dziewięć lat. Jak ja miałem dziewięć lat, to nie przeklinałem.
Przeklinałeś.
Co ty? Co ty, ziomek?
Co jest w ogóle? Czemu to się wydarzyło?
Frankol, what are you doing? Co ty? Co?
Czemu to... Co jest w ogóle? Co? Co? Jak go wyjaśnił w ogóle bekiem? Ten próbuje mu jakąś mądrość życiową, kurczę, dorosłą przekazać, a ten go wyjaśnia jednym bekiem. Okej, i te trzy beki to śmieszyły go na tyle, że on się teraz będzie bujał na tym krześle przez trzydzieści minut. Czemu się tak... To było aż tak śmieszne? W sensie... To było aż tak zabawne? Dziewięciolatek ci aż tak... Wow! Jest, to musi mieć wesołe życie. Chciałbym się śmiać z takich rzeczy. Bym się cały czas śmiał. Bym się non-stop śmiał. Bym mówił, ej Julka, Julka, chodź, chodź tutaj, chodź tutaj. Weź mi beknij w twarz! Tytuł to jest Kasia od Meduzy pokazuje tyłek na live. O Boże Chryste.
It was at this moment that he knew.
O Jezusie.
He fucked up.
O Jezu, o Jezusie. Stulejarze, którzy robią takie szoty. A wiecie, że kobiety mają tyłek? I wiecie, że jak kobiety się schylą, to widać tyłek, nie? Ale jaja! Idźcie się leczyć. Jeju, biedne trzynastoletnie chłopcy i ich hormony. Najgorzej. Jezu, ja całe szczęście, że jestem już po tym. Nie. Jezu, Gocha zesra się w gacie, no come on! Czemu to jest? A, czy ona pogrzebała w tyłku? Wytarła to, o Boże. O, przepraszam was najmocniej za pokazanie tego. Jezu, ten piesek tam w ogóle siedzi. Okej. <laughs> Okej, czemu wycierasz to jak krem do rąk? Czemu to dalej... Oj, o Jezusie. I o tym właśnie mówię, co się robi, nie... Nagrywanie cały czas tego samego. Okej, przepraszam, że się zaśmiałem, to jest po prostu przykre. Pójdźmy dalej, nie oglądamy tego do końca. To jest komiczne w swojej sytuacji, nie? Nie to jest przekomiczne, nie? Że ktoś tobie grzebie w tyłku, ale no... To jest smutne, że ktoś tak kończy w takiej kanapie, w wiecznym remoncie, no, no z kołdrą. No to już jest, było jakiś czas temu i całe szczęście już sobie przestali te rzeczy robić, ale... Bardzo smutny okres dla YouTube'a wtedy. A jaka to była sensacja, Boże.
Tato, ale wiesz, ale wiesz, że to się kameruje.
Dobra, wyglądają Lulę. Tato Lulę wbił na live.
Tato! Tato, jesteś w internecie! Tato! Nie, tato, no przestań, no!
<laughs> O Boże, szanuję tatę.
No przestań, bo będziesz w internecie.
<laughs> No i takie właśnie crashe są super. No. Tak, tak się powinno robić cameo na, na live'ach.
Wycofaj się, póki jest jeszcze szansa. Róbcie szoty. No nie no, jesteś nienormalny.
Róbcie szoty, tak, właśnie. Zarabiajcie na czymś kontencie, kradnijcie go jeszcze bardziej. Najlepszy pomysł. Dobra, to na tyle, jeżeli chodzi o polskie y, rzeczy. Mam ich troszeczkę w zanadrzu, ale nie mogę wszystkiego pokazać w jednym odcinek, okej? Teraz mam przygotowane kilka rzeczy z y, zagranicznego YouTube'a, żeby wam pokazać, jak to wygląda tam. Jak tam sobie kiepsko potrafią się zrobić rzeczy za granicą. Dziewczyna jest pijana i spada. Strasznie popularne jest, że nagrywają po prostu swoje życie i wychodzą do ludzi, wchodzą public i, i, i to nagrywają. Prekursorem chyba tego jest Ice Poseidon, którego ja swojego czasu oglądałem od samego początku. A, a, a potem zaczęło się robić nieciekawe, w sensie tam naprawdę jakieś akcje kidnapping, stabbing i beating. Najgorzej na świecie to się kończy zawsze. Okej, oni są pijani, tak. O nie. <laughs> Jaka cisza! Jaka cisza! Uwielbiam. I jak w ogóle z opóźnieniem do niej podszedł, takie... No, muszę na początku ogarnąć, co się stało, mój mózg musi to zanotować. Jezu, jacy zmartwieni się obrócili. O, słodko, szkoda tylko, że jakaś siedział na dupie i nie, jej nie pomógł. Piękna gamerka zapomina, żeby wyłączyć swój live przed. To jest niedobrze, jak, jak się zapomina wyłączyć stream, jest bardzo niedobrze. Co? Czy to... Co? To jest jakiś teraz... Co? Nie, no to jest jakaś przeróbka, no co wy gadacie? No nie, to się nie wydarzyło na świecie. Super, super. I ona... Ej, rzeczywiście, ona miała tam potem... Okej, okay. Tyle informacji mi w moim życiu wystarczy. Potem dostała bana, biedna. Okej, czy ona sobie swapała na live, tak? Mm, to jest koniec kariery i śmianie się do końca życia, to już jest one way ticket na inną platformę i jest najgorzej. <laughs> Najgorzej, nie zazdroszczę w chuj. Jakiś gościu wygrywa nagrodę w Fortnite, w turnieju.
Is that our winner right there?
Dowiaduje się, że zarobił ile?
Is that our winner? I believe that is our winner on our screen, Morgos.
dwieście dwadzieścia pięć tysięcy zasranych dolarów. Boże, milion złotych. Zagranie w grę.
A life-changing amount of money.
O Jezu, ale jest w szoku.
That's gonna take a moment to process exactly I think that that is what we call shock.
Ja też bym był, to są ogromne pieniądze.
Oh, yeah. Plus the victory earlier.
<laughs>
Remember the victory royale, another twenty-five grand. <laughs> He's running away. Yes, he's looking for security. <laughs>
Ja bym też uciekał. <laughs> Ja bym też uciekał, nie? To za dużo, za dużo na jeden raz. O nie! Co tu zrobił rok? To miało być wcześniej, Boże! Nie przerzuciłem sobie tego.
Słucham pana.
Nie, musimy to obejrzeć.
Streamujesz?
Synu, streamuję stream dla osób pełnoletnich. Czy ty jesteś pełnoletni?
A będziesz grał z Izakiem albo H S-em?
Tak? Live'y tylko są pełnoletni, Roka?
Oni nie chcą z tobą grać. Miszo, żartowałem!
Co jest?
Żartowałem!
Co jest? Czemu to zrobiłeś do syna? Najgorszy tata, najgorszy. O, a potem gra z synem.
Pamiętaj, synu, to ci dam wskazówkę taką życiową, nie? Nigdy nie przyznawaj się y, dziewczynom, że masz krótkiego kciuka.
Jakby co, to zawsze mówisz, ja akordy dosięgnę do każdej klawiatury. Kiedyś mi podziękujesz za tą dobrą radę.
Zdecydowałem się z tego zaśmiać, a nie się oburzyć. Jezu, rok jest niesamowity. To szczęście ten Miszer tego nie skumał.
A co, chcesz grać to Octane'em?
Nie wiem.
To, to śmiało.
Octane'em mi najlepiej idzie.
No to lecisz. A, no i widzisz, no to chyba przegrałeś.
<laughs>
<laughs>
A co chciałeś Octane'em? Bo nie słyszałem.
No chciałem.
O, sorry synu, o, shit.
Najgorszy tata! Najgorszy! Ale Miszer ma przynajmniej tatę. Nie no, złoto, uwielbiam, uwielbiam Roka. Cute French Girl. Jezu, to się zaczyna jak nie na tej stronie. Niechcący podpala swoje włosy, super. No, okej, okay, tak kończy się, jak się bawi zapalniczką, Jezu, to jest idealna nauczka na to.
Oui, là j'apprécie.
Je ne plais, je ne parle pas français i poszły włosy.
Oh merde! Je me suis cramé les cheveux.
<laughs> I jeszcze go z tego śmieję. No ja myślę sobie też zaśmiać swoje głupoty. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli się on wam spodobał, to do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa. Hej. I no, cześć. <laughs> Pa, pa.